Cześć, nazywam się Marcin Kosedowski, jestem z aplikacji Peak App. W poprzednim odcinku mówiłem o stworzeniu takiej strony produktowej na próbę, co pozwoli Wam przetestować biznes. Wspomniałem też o tym, że można sobie wyliczyć, czy taki biznes będzie rentowny, czy on się Wam opłaci, oraz o tym, że w Peak-Appie jest moduł poprawiający konwersję stron. Dzisiaj chciałbym trochę więcej o tym module powiedzieć, bo tak naprawdę jest to główna funkcja Peak-Appa, której nigdzie indziej nie ma. Każdy z elementów strony, którą zrobiliście sobie za pomocą edytora dostępnego na peak-app.com, nawet jeśli nie jesteście zarejestrowani, możecie powielić i stworzyć dodatkową wersję każdego z tych elementów. My te elementy nazywamy widgetami i każdy z widgetów może występować w kilku wersjach. Weźmy na przykład stronę główną Peak-Appa, która też jest zrobiona za pomocą tego edytora. Możemy zobaczyć, że składa się ona z wielu widgetów. Każdy z tych widgetów po dwukrotnym kliknięciu można otworzyć w oknie edycji i po kliknięciu tego wielkiego plusa zobaczycie, że można dodać sobie kolejną wersję tego widgetu. Jeśli to samo zrobimy z kilkoma innymi widgetami, okaże się, że takich wersji strony są dosłownie dziesiątki, a może nawet setki. Wy jako właściciele strony widzicie ten panel administracyjny, ale zwykli internauci będą widzieli tylko wygenerowaną już przez Peak App wersję waszej strony. Może się zdarzyć tak, że praktycznie każdy internauta wchodzący na stronę będzie widział trochę inną wersję. Będą się różniły na przykład zdjęciami albo napisami, albo jakimiś komunikatami, czy różnymi innymi rzeczami, które chcecie przetestować. Moduł optymalizujący wybierze, które z tych wersji najlepiej podobają się internautom, które ich najbardziej przekonują do zakupu i będzie je pokazywał internautom częściej. Oczywiście wszystkie inne układy też będą testowane, tak żeby wśród nich znaleźć ten najlepszy, który ma największą konwersję. Właśnie do poprawy konwersji sprowadza się przecież korzystanie z Peak-Appa. Chodzi o to, żeby z tych dziesiątek czy setek wersji wybrać najlepszą, dającą największą konwersję. Po jakimś czasie zauważycie, że wasza strona ma coraz większą konwersję. Na wykresach w zakładce raporty będziecie mogli sobie to bardzo dokładnie sprawdzić, prześledzić, jak każdego dnia sprawdzały się różne widgety i które z ich wersji najbardziej wpływały na końcowy wynik i które wersje były najlepsze. Po kilku tygodniach czy miesiącach, w zależności od tego, jak duży ruch macie na stronie, będziecie widzieli, że faktycznie konwersja wzrosła o kilkadziesiąt czy nawet o kilkaset procent. Taka minimalna bariera, którą powinno być widać na każdej stronie, nawet jeśli była ona kiedyś optymalizowana, to wzrost o jakieś 20%. I mowa tu oczywiście o wzroście konwersji, a co za tym idzie o wzroście sprzedaży waszej. W najlepszych przypadkach może być to wzrost o setki procent, czyli strona może dawać kilkukrotnie lepsze wyniki finansowe niż było to na początku, zanim skorzystaliście z Peak Appa. Dlatego nawet jeśli w waszych początkowych obliczeniach, które sobie zrobiliście, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, wychodziło, że biznes ledwo że się domyka, może się okazać, że przy tej optymalizacji, czyli przy wyciągnięciu większej sprzedaży ze stałej liczby klientów, wasz biznes rzeczywiście będzie dawał zyski i to całkiem pokaźne. Ja mogę Was tylko zachęcić do zajrzenia na stronę peak-app.com i przetestowania tego edytora w praktyce. Utwórzcie sobie po prostu kilka wersji każdej strony i przetestujcie, jak to działa.